O, dobrze, że pan jest, że pan przyszedł, bo już miałam sama rozrabiać. Na razie wodę dosyć. Ojej! O kurde!
O, ładnie. Wiadro połamała. I co teraz będzie?
To nic. Nic, tak o sypie. O! O! A. Teraz
Co teraz? Cement, tak?
cement. Tak, cementu.
Sypie panie cały, także nie żałuję.
Sypie. No, sypie, sypie.
Weźmie może teraz włączy, nie? Niech trochę przemiesza ten cement, to potem ona... O!